Jednym z najczęściej zadawanych pytań w naszej branży, szczególnie przez początkujących, jest to, jaka jest różnica pomiędzy RGB a CMYK-iem. Odpowiedź jest prosta. RGB to barwy komputerowe, a CMYK to barwy drukarskie. Dziękuję. Dzień dobry, z tej strony Wiktor z openprint.pl. Zanim jednak przejdę do meritum, proszę Cię o jedną drobną rzecz. Proszę Cię, żebyś kliknął lub kliknęła przycisk subskrybuj, który znajduje się pod tym filmem. Dzięki temu już nigdy nie przegapisz nowo pojawiających się filmów na tym kanale i będziesz na bieżąco z tym, co dla Was publikujemy. Przejdźmy zatem do meritum. RGB oraz CMYK są nazwami palet barw. Otóż RGB odnosi się do red, green oraz blue, czyli trzech składowych, trzech podstawowych barw, które przybierają piksele na ekranach komputerów, smartfonów, telewizorów itd. I w połączeniu tych trzech kolorów przy maksymalnej jasności uzyskujemy kolor biały, co jest ciekawostką. Ale o czym powinniśmy pamiętać? Powinniśmy pamiętać przede wszystkim o tym, że te kolory pojawiają się tylko i wyłącznie na ekranach. I jeżeli chcielibyśmy cokolwiek z ekranu w tej kolorystyce RGB wydrukować, ten kolor nigdy nie będzie oddany 1 do 1. W związku z tym trzeba pamiętać o tym, że istnieje też druga paleta barw, czyli CMYK. CMYK jest paletą barw drukarskich. Oznacza ona cyjan, magenta, yellow oraz keycolor. Są to cztery barwy, które w połączeniu ze sobą dają kolor czarny. Tak, ale warto również pamiętać o tym, że określamy je w procentach. Są to składowe, które określamy w przedziale od 0 do 100%. Co musimy pamiętać? To to, że kiedy chcemy coś wydrukować, ilość składowych nie może przekroczyć 340%. Z tego względu, że będzie po prostu za dużo tuszu, co się będzie rozlewać. Dlatego musimy o tym pamiętać. Kolejna rzecz, o której musimy pamiętać, to fakt, że jeżeli cokolwiek chcemy wydrukować, powinniśmy to projektować również w palecie CMYK. Dlaczego? Dlatego, że tylko i wyłącznie w ten sposób jesteśmy w stanie uzyskać kolory przybliżonego 1 do 1. I nasze oczekiwania wobec projektu nie będą się znacząco różniły od rzeczywistości. Tak naprawdę tylko tyle musimy pamiętać. Nie są to trudne określenia, nie są to trudne terminy. Co prawda pewnie można o tym rozmawiać więcej, ale dla nas wystarczy tyle. Także podsumowując, RGB oznacza barwy na ekranie i stosujemy je tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli dany plik chcemy pokazywać na ekranach. CMYK jest nazwą palet barw drukarskich i stosujemy paletę CMYK za każdym razem, kiedy chcemy coś wydrukować, pamiętając o tym, żeby nie przekroczyć 340% składowych. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, proszę o komentarz. Jeżeli nie, proszę również o informację w komentarzu, co było nie tak. Jeżeli masz jakiś ciekawy pomysł na temat tego, co moglibyśmy dla Was nagrać, również proszę o komentarz, bo jesteśmy bardzo otwarci na wszelkie sugestie od naszych widzów. Tak czy owak, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i życzę miłego dnia. Do widzenia.